Naciśnij sub, naciśnij sub i powiadomienia, włącz powiadomienia, włącz ziomek.
Elo, elo, pięć dwa zero!
Elo, elo, pięć, dwa, zero!
Siemanko! Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogu. No, generalnie cześć. Nie? Pewnie wielu z was zauważyło już, że mam nowy tatuaż i specjalnie wam go jeszcze nie pokazywałem, bo no nie jest dokończony, nie jest jeszcze taki, jakbym chciał. I właśnie wybieramy się do Sopotu na ostatnie poprawki. Na ostatniej sesji wyglądało to mniej więcej tak. Zajawka kipi gęsta. No i teraz muszę to troszkę dokończyć, więc jedziemy. Energia.
Let the party begin!
Energia.
The Reebok all the night!
Oh yeah!
The Reebok all the night!
The Reebok all the night! The Reebok all the night! W ogóle aktualnie trwa pożegnanie. Pamela wyjeżdża do Kołobrzegu, ja do Lęborka. Co roku właśnie tak spędzamy święta, czyli...
Rozstajemy się.
Czyli rozstajemy się, jesteśmy osobno. Ja bym chciał kiedyś spędzić razem, ale ona nigdy nie chce. <laughs> Prawda.
Nieprawda. Nie jest tak.
Komu wierzycie?
Po prostu nasze rodziny nie uznają wypożyczeń.
No przyznajcie. <laughs> No, każdy by chciał, żeby spędzić święta u nich w domu, no i what can I say? Proszę.
Dziękuję.
Ona wiedziała, że jej kupiłem, bo już wcześniej dałem, ale chciałem, żebyście... Żebyście wy zobaczyli również! Dobra, żegnamy się.
Słuchajcie.
Damn, who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'd be standing here talking to you about another path. I know I love to hit the road alive.
Jadę teraz windą, czuję się oldschoolowo. Jest taki smród. Nietypowo.
Tak.
Elo, elo.
Witamy was serdecznie tutaj w Gdańsku.
Czekaj, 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 czekaj. Fokus, fokus. No ogarnij się, ogarnij się. Wciąż czekamy. Nie, dalej.
Kusi.
Jest! Mamy go!
Witamy serdecznie tutaj w Gdańsku na Przymorzu. Życie, widzicie jakie piękne widoczki?
Ale ten zapach jest najlepszy.
That's my new place.
Przy morzu ten zapach to...
Ja jestem Judas.
Kto mieszka ten wie, kto nie mieszka, ten nie wie.
No to na razie. Wesołych świąt.
Elo, elo.
Ready all out for you. I'm watching all the clocks, but the talk of the ticking hands stop for you. I'll write the plot for you, but won't implement it.
Co ten wie? Three bees. One, two, three.
Jakiś zboczeniec złapał mnie przy kasie i masuje.
Zbruzda, misiu, rozluźniam cię po prostu.
Eee, pamiętajcie o masażu.
Cześć, słuchajcie, nie wiem gdzie patrzeć, żeby patrzeć wam w oczy. Tutaj? Patrzę w oczy?
Tu, no.
Zawsze chciałem być na filmiku Fit Lovers. Jestem bardzo zadowolony. Jest to, jest to bardzo beautiful, mnie cieszy.
No problemo.
Teraz ja na filmiku Fit Lovers będę mówił, o co się dzieje, jak się dzieje, kiedy się dzieje. Hej!
Run.
Nie róbcie tego w domu. Jestem dzisiaj na siłowni w Lęborku w Active Gym, a ze mną moi przyjaciele od lat Sebastian.
Mój nasz Brothers i Gaspar, bracia!
Cześć, witamy serdecznie.
Brat, jest jeszcze trzeci brat, troszkę większy, delikatnie.
Tak, on w
On w typy.
Parę kilo.
<laughs> Tak, zrobimy sobie dzisiaj wspólny trening. Przygotowaliśmy dość konkretną stację, nietypową, nietypową, bo zazwyczaj robi się ćwiczenia standardowe.
Lata.
My robimy zazwyczaj rzeczy nietypowe, więc dzisiaj trening będzie. Dlatego obserwujcie, co się wydarzy, a wydarzy się bardzo dużo.
<laughs> Dobrze mówi, także lecimy. Wow! Okej. To jadę w końcu do Trójmiasta zrobić ten tatuaż. No może z trochę mniej wyjściową mordką niż wcześniej, ale za to z nabytym bagażem doświadczeń.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
O, Mati! Mati! Mati!
Czy nie, czy nie można tego traktować jako doświadczenie? Powiem wam, że nie spodziewałem się, że ten vlog pójdzie tak daleko i będzie się tyle działo. No ale lepiej, że się dzieje, niż na przykład się nie dzieje. <laughs> Szkoda gadać. Do, do zobaczenia. A nie, chwila, jeszcze chciałem wam powiedzieć jedno ważne przemyślenie, które miałem przed chwilą, że zawsze wyjeżdżając z Lęborka, tak sobie myślę, kurde, chłopak z małego miasta jedzie do dużego miasta, niby oklepana kwestia, ale na maksa się jaram tym, co w życiu osiągnąłem, tym, Że wyrzeczenia, które sobie stawiałem i to, że na przykład nie korzystałem z życia jako młodzieniaszek w stu procentach, nie chodziłem zawsze na imprezy, nie chlałem w upór czy coś tam, yy, przerodziły się w jakiś osobisty sukces i to mnie mega jara. Tak samo zawsze sobie myślę, że bardzo dużo zawdzięczam moim rodzicom, którzy po prostu stawali na rzęsach, żeby mi czy mojemu bratu zawsze było dobrze. No i stawiali to nawet grubo ponad, yy, stawiali, stawiają to grubo ponad swoje osobiste cele czy, czy cokolwiek. Chciałem więc też przy okazji podziękować im za to, że, że jesteście, że zawsze byliście. Kocham was i dziękuję bardzo, że oglądacie tego vloga. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie! Czy nie? <laughs> Dobra, ja lecę w końcu zrobić ten tatuaż, także do zobaczenia, hej! Okej, jesteśmy już w Cykadzie w Sopocie, a ze mną Beksa, siemano.
Siemano.
No, kontynuujemy dzieło, które nie zostało jeszcze skończone. Zobaczycie efekty generalnie za chwilę. Polecasz Cykadę, siebie, coś?
Polecam wszystko co dobre, czyli wpadajcie do nas.
<laughs> Zrobię wam takie arcydzieło, no. Patrz, jestem wszędzie w Cykadzie w ogóle. Ja miałem logo Cykady sobie zrobić gdzieś tam na szyi czy coś.
Taką małą cykadkę, nie?
<laughs> Małą cykadkę. W każdym razie lecimy dalej.
<laughs>
Nie trafiłem. Patrzcie, kto mnie odwiedził. <laughs>
Cześć jeszcze raz. A weź jeszcze raz.
Patrzcie, kto mnie odwiedził.
O, siemano.
<laughs> Cześć, hej, cześć, hej. Bo ciebie to już w ogóle długo nie widziałem, ale ciebie poprawiam, wiesz, ten wcześniejszy. O, Pamela od razu tańczy, muzyczka wleciała. Br...
Ej, patrz, to profil, to niezły styl.
No ja mówiłem właśnie przed chwilą.
Nie rozmawialiśmy o tobie.
No ona, ona na przykład tańczyła, nie?
Breakbeat porywa do, do tańca. O, patrz.
Układ, stary, formacja?
Co masz na głowie?
Yy... Pewnie to co mi.
Co to jest?
<laughs> Wiesz doskonale.
Nie wiem doskonale.
Pasuje mi? Jakbym mógł wam coś powiedzieć o tatuażu, to na przykład, że boli. Co jeszcze można doradzić fajnego na początku?
Nie róbcie tatuażu.
Tym nie róbcie. Nie polecam. Im mniej osób ma tatuaż, tym lepiej. <laughs>
Sopot. To jest to miejsce. Zwłaszcza wakacje. Super.
No, impreza, głupie pomysły.
Plażyczka. Super. Tak, wpadajcie na głupie tatuaże. Tylko pamiętajcie, pamiętajcie, żeby zarezerwować termin jakieś trzy miesiące wcześniej, nie?
Im głupsze, tym lepsze.
To jak w hotelu Sheraton. Najwyższa jakość. Super.
Making my way downtown, Walking fast, faces past.
Już czuję, że followerzy skaczą, nie?
Śmiech jest tak wspaniały.
Było warto?
Nie, niesamowite.
Tego się nie spodziewałem dziś wieczór.
Wow.
To będzie hit!
Jak ten film będzie miał sto tysięcy łapek, to super.
Mateusz, Mateusz, opowiedz teraz kilka słów o tym incydencie. Jak myślisz, co wydarzy się w mediach społecznościowych?
Ludzie powiedzą okej i pójdą dalej.
Yeah! Dziękuję, pozdrawiam serdecznie z też oto miejsca zbrodni. Peace.